Cześć! Bartek Urban, zapraszam do testu Daci Bigster. Wreszcie jest. Doczekaliśmy się produkcyjnych jeżdżących Daci Bigster, bo jedno już widzieliście na moim kanale, ale była to przedprodukcyjna sztuka i prezentacja tylko statyczna. A teraz mam już jeżdżącego Bigstera i to na pięknej polskiej ziemi. Swoją drogą zauważyłem, że na forach Daci w internecie marka Dacia jest pieszczotliwie nazywana Danusia, więc od czasu do czasu będę pewnie używał tego określenia. Dacia Bigster to obecnie największy model w gamie Daci, będący większym Dusterem. Większym, bowiem wymiary Bigstera to cztery metry pięćdziesiąt siedem centymetrów długości, metr osiemdziesiąt szerokości oraz metr siedemdziesiąt jeden wysokości. Rozstaw osi to dwa metry siedemdziesiąt centymetrów, a prześwit to aż dwadzieścia dwa centymetry. Dla porównania Duster jest aż o dwadzieścia trzy centymetry krótszy, pięć centymetrów niższy oraz ma o cztery centymetry krótszy rozstaw osi. Szerokość jest taka sama, co jest akurat nieco wadą, bo auto wygląda jak taki trochę jamnik, czy tam wagon. Ale na żywo aż tak bardzo tego nie widać. Jak widzicie, trafiłem podczas jazdy na nowego Dustera i auta są bardzo podobne, poza oczywiście profilem oraz różnica to zderzaki przednie, gdzie jest nieco inny kształt. Ba, na Bigsterze są miniaturki Dustera na przedniej i tylnej szybie, prawdopodobnie ze względu na oszczędności. Ale zarówno Duster, jak i Bigster moim zdaniem wyglądają bardzo ładnie. Poważnie, Rumuni czy tam Francuzi potrafią projektować samochody i Bigster im się udał. Wygląda nowocześnie, wygląda lekko, ale przy tym na pewno nie wygląda tanio, tak jak to się często kojarzy właśnie z modelami Daci. Bigster to naprawdę ładne auto, ładna Danusia. I co ważne, nawet w podstawie. Teraz widzicie zdjęcie podstawowego Bigstera i wstydu nie ma. Co ciekawe, auto zawsze ma felgi aluminiowe, podczas gdy Duster w podstawie ma stalówki. I może i jestem dziwny, to znaczy jestem dziwny na pewno, ale mi takie stalówki na Dusterze bardzo się podobają. I druga ciekawostka, w opcji Bigster może mieć aż dziewiętnastocalowe alufelgi. Kawał koła. Testowana wersja to oczywiście nie jest ta najtańsza, tylko niemal najdroższa, bo jest to wyposażenie Extreme. I to wyposażenie charakteryzuje się takimi brązowymi czy tam miedzianymi wstawkami, trochę przypominającymi te z Cupry. Ale do tego srebrnego czy tam szarego lakieru ładnie to pasuje. Swoją drogą nazwa lakieru to szary schiste, schiste. Nie wiem, jak to przeczytać. Jedyne, co mi się nie podoba, to ta naklejka udająca karbon. No jakoś tak to bez sensu wygląda. W sumie podobna okleina jest tutaj na boku. Zajrzałem też pod podwozie i to jest obite filcem oraz chyba dobrze zabezpieczone przed korozją. Ba, momentami to wygląda, jakby to zabezpieczenie kapało jeszcze po półosiach, więc mocno zabezpieczone. Ale znowu kilka elementów pod podwoziem, jak widzicie, jest już mocno pokrytych rdzą. Co prawda pewnie nalot z wierzchu, no ale tak to się zazwyczaj zaczyna. Dobrze, chociaż blacha z zewnątrz jest ocynkowana. Pod spodem widać też, że jest napęd na cztery koła w tym egzemplarzu.
I w związku z tym napędem ucierpiał bagażnik, który ma pięćset pięćdziesiąt litrów, a w wersji z przednim napędem sześćset sześćdziesiąt siedem. Spora różnica. W ogóle dla każdego silnika w Bigsterze jest inna pojemność, bo wersja z gazem ma sześćset dziewięć litrów, a pełna hybryda pięćset czterdzieści sześć. Ale nawet te pięćset pięćdziesiąt litrów to jest spory bagażnik i wydaje się na znacznie większy. Aha, i te pięćset pięćdziesiąt litrów jest bez koła zapasowego. Ale tak jak mówię, kufer jest ustawny, ma drugie dno i jak widać tam też jest mnóstwo miejsca. I te deski można układać w bagażniku i tym samym odgradzać od siebie na przykład jakieś torby. Są też boczne przegródki, gniazdo pod zapalniczkę, haczyki oraz mocowania U-clip, czyli taki mały kwadracik, gdzie możemy zamontować różne akcesoria. Tu jak widzicie jest opcjonalny dodatkowy haczyk, na klapie jest światełko, a w kabinie jeszcze Wam potem pokażę miejsce na napój czy na telefon. Kanapę można oczywiście położyć i jak nieco podniesiemy zagłówki, to jest niemal idealnie płaska powierzchnia. A i co ciekawe, w opcji klapa może być elektrycznie podnoszona. Niestety w opcji nie ma trzeciego rzędu, ten samochód zawsze jest pięcioosobowy. Wskakujemy więc na tył. Jak widzicie, mieszczę się bez problemu i to pomimo opcjonalnego szklanego otwieranego dachu. Zarówno na nogi, jak i na głowę mam sporo przestrzeni, a mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Jest też w opcji podłokietnik, który jest po prostu środkowym miejscem, które się kładzie. Nie jest to idealne rozwiązanie, bo rzeczy z bagażnika mogą nam wlecieć do kabiny. Aha, i tak jak mówię, to jest opcja, bo w podstawowym Bigsterze jest kanapa dzielona czterdzieści na sześćdziesiąt, a tutaj jest czterdzieści, dwadzieścia, czyli ten podłokietnik oraz kolejne czterdzieści. W zasadzie to z tego co widzę, to w podstawie nie ma też tych desek od drugiego dnia w bagażniku oraz nie ma gniazda pod zapalniczkę. Każdy Bigster za to ma nawiew na tył, elektryczne szyby z tyłu oraz w opcji złącza U S B. I też pamiętajcie, że mówiąc opcje, mam na myśli też wyższe pakiety wyposażenia. Są też gazetowniki, światełka LEDowe do czytania oraz morze twardego i taniego plastiku. I niestety jest tu wąsko. To znaczy, to jest ta sama szerokość, tak jak już mówiłem, co w Dusterze, czyli trzy dorosłe osoby tutaj wchodzą no tak na styk, a już nawet dwa duże foteliki dziecięce zapełniają niemal całą szerokość. Warto o tym pamiętać. Wskakujemy więc na przód. Tutaj w opcji fotel może być wpółelektryczny, to znaczy wysokość i kąt oparcia jest elektryczna, ale już odległość od pedałów jest manualna. Ja jak widzicie mam w pełni manualne fotele, które niestety nie są super wygodne. Chociaż najgorszy w nich to jest ten materiał, do którego się momentalnie przyklejamy i to samo jest z tyłu. Ten fotel niemal nic nie przepuszcza powietrza. Fotel dodatkowo może być w opcji podgrzewany. Z plusów za to, to łatwo można ustawić te fotele i mamy niezłą widoczność, bo naprawdę siedzimy wyżej. Kolumna kierownicy też jest regulowana manualnie i tu zauważyłem, że dość ciężko pracuje.
Dobra, to pora na deskę rozdzielczą. Tutaj raczej nikogo nie dziwi, że ta jest niemal identyczna jak w Dusterze. Mówię niemal, bo są jednak zmiany, głównie w podstawowych wersjach. Tak wygląda podstawa w Dusterze, czyli nie ma ekranu, są zwykłe zegary, a nie cyfrowe i klimatyzacja manualna za pomocą takich pokręteł. Podczas gdy Bigster zawsze ma cyfrowe zegary, od razu ma ten ekran od multimediów oraz klimatyzację też ma manualną, ale z innym panelem. Czyli trzeba pamiętać, że Bigster w podstawie jest lepiej wyposażony. I ta deska naprawdę wygląda w porządku. No okej, tablet mógłby być bardziej wkomponowany, a zegary zwykłe, a nie cyfrowe, ale ogólnie jest naprawdę dobre wrażenie. Poza oczywiście plastikami, te od razu wyglądają na twarde, twarde i jeszcze raz tanie. A zresztą popatrzcie i posłuchajcie sami. No wszystko jest super twarde, czasami coś tam zaskrzypi, ale podczas jazdy jest niemal idealna cisza oraz nie ma piano black. Za to ostatnie szacunek dla Danusi. A z tą niemal ciszą podczas jazdy, to Bigster ma świetne rozwiązanie, jakim jest to trzymadełko do telefonu. I to według cennika jest w każdym Bigsterze, ale znowu w konfiguratorze, w najniższym wyposażeniu tego nie widzę. I bądź tu mądry. Ale tak czy inaczej, to jest super, tylko niestety ta łapka potrafi rezonować podczas jazdy. Można ją na szczęście zdjąć, bo to jest ten element tego U-clip, czyli możemy to wpiąć w inne miejsce. Tu z boku też mamy włożone dodatkowe miejsce na napój. Niestety to jest akurat głupie miejsce na ten napój, bo wtedy schowek jak otworzymy, to wali w ten gadżet. Jak widzicie, schowków też jest sporo, więc pod względem praktycznym też nie mam uwag. Wróćmy do ekranów. Ten przed kierowcą, czyli zegary cyfrowe, są bardzo proste, w miarę czytelne i wyglądają jak jakiś motyw z Atari. Co prawda obrotomierz jest w formie paska, ale mamy prędkość, obrotomierz oraz spalanie, więc nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Zegary są też schowane pod daszkiem, więc nawet w słońcu są widoczne. Drugi ekran to ten na środku, który działa dobrze, choć miałem momenty, jak łapał delikatne przycięcia, głównie przy telefonie. Ale ten też jest do bólu prosty i czytelny. Jedyny zarzut to kamera cofania, która ma bardzo, ale to bardzo słabą jakość wyświetlanego obrazu.
Miło za to, że jest oddzielny panel od klimy, prosty i ładny. To mi się podoba. Podoba mi się też kierownica z fizycznymi przyciskami, łatwymi w obsłudze, a za nią po prawej stronie jest klasyczny dla Renault czy Daci panel od multimediów. W zasadzie to nie jest panel, tylko taki drążek. Nie podobają mi się za to te kable pod nogami, które chyba powinny być lepiej ukryte, pewnie dałoby się jakoś mocniej spiąć. I od razu dodam, że raczej nikt tego przede mną nie zrobił, bo auto odebrałem dosłownie z przebiegiem kilkunastu kilometrów, więc nówka sztuka. W takim razie sprawdźmy, co jest pod maską. W zasadzie w Bigsterze pod maską mogą być dwa silniki w różnych wariantach. Podstawa to jest benzynowy, trzycylindrowy silnik turbo jeden dwa, który zawsze jest wspomagany miękką hybrydą i tu od razu dodam, że to jest konstrukcja Renault. To jest silnik T C E, a nie Stellantis, czyli to nie jest PureTech. I ten silnik jeden dwa występuje z mocą sto trzydzieści lub sto czterdzieści koni i występuje on zarówno z napędem na przód, jak i na cztery koła oraz, co ważne, może mieć instalację L P G. Druga jednostka to czterocylindrowe wolnossące jeden osiem połączone z pełną hybrydą oraz zawsze z automatem. A znowu silnik jeden dwa ma zawsze manual. To znaczy jeszcze, bo dostałem potwierdzenie od centrali Daci i Renault, że ma się pojawić Bigster z automatem oraz napędem cztery na cztery i właśnie tym silnikiem jeden dwa. Bo teraz póki co jest manual i cztery na cztery, tak samo jak jest tylko przód, napęd i L P G. No coś za coś. Tu warto też powiedzieć, że Duster w podstawie ma silnik jeden zero trzy cylindry turbo o mocy stu koni oraz hybryda tam jest oparta o silnik jeden sześć i ma sto czterdzieści koni, a nie jeden osiem i sto pięćdziesiąt pięć koni jak w Bigsterze. Ja do testu wybrałem właśnie wariant cztery na cztery, czyli jeden dwa T C E, sto trzydzieści koni i miękka hybryda. Elementy od hybrydy są między innymi pod siedzeniem pasażera. Tak pracuje ta jednostka. No, klasyczna, warcząca i terkocząca benzynowa trzycylindrówka. Tutaj szału nie ma. Plus za to za maskę na siłownikach. Auto ma sto trzydzieści koni oraz katalogowe jedenaście przecinek dwa sekundy do pierwszej setki. Niestety nie sprawdziłem tego, bo tak jak mówiłem, auto odebrałem nowe i nie udało mi się zrobić tych tysiąca kilometrów, a nie chciałem go po prostu katować od razu nowego. To, co sprawdziłem, to spalanie oraz taką elastyczność na autostradzie bez mocnego ciągnięcia po obrotach powyżej tych czterech tysięcy.
Auto bardzo ładnie się zbiera, jak na tak mały silnik i spore gabaryty. Naprawdę, spokojnie można tym podróżować, chociaż też tutaj jeździłem zawsze sam. Nie wiem, jak to będzie, jak pojedziemy w cztery osoby z bagażem, czyli dodamy te dwieście trzysta kilogramów ekstra. Swoją drogą, Bigster na pusto waży naprawdę mało, bo ten z cztery na cztery minimum waży tysiąc czterysta dwadzieścia osiem kilogramów, a ma ładowność nieco ponad pół tony. Co więcej, jak pewnie widzieliście już na filmie, miałem opcjonalny hak holowniczy i możemy ciągnąć przyczepy do tysiąca pięciuset kilogramów. Jakbyście kupili hybrydę, to tam jest o pół tony mniej na haku. Wróćmy do spalania. Auto ma pięćdziesięciolitrowy bak paliwa, który w mieście bez problemu starcza na zrobienie ponad sześciuset kilometrów, bo wykręcałem wyniki w okolicach ośmiu litrów. Dałoby się pewnie zrobić mniej, ale to była zwykła jazda, często w godzinach szczytu. Na trasie jest lepiej i przy dziewięćdziesięciu miałem wyniki na poziomie czterech litrów, przy stu dwudziestu pięć i pół sześć, a przy stu czterdziestu osiem i pół dziewięć. I mierzyłem to na dystansie ponad trzydziestu kilometrów w obie strony, więc raczej miarodajne. I tak, i tak, auto było tylko ze mną i tak jak mówię, było świeże, więc być może jak auto będzie miało większy przebieg, to to zużycie będzie też nieco spadało. Uważam to za bardzo dobre wyniki, jak na tak mały i benzynowy silnik. Obroty przy dziewięćdziesięciu to około tysiąc osiemset obrotów, przy stu dwudziestu to jest jakieś dwa tysiące dwieście do dwa tysiące trzysta, a przy stu czterdziestu mamy około dwa tysiące siedemset obrotów. Chyba też nie jest najgorzej. Porozmawiajmy teraz o właściwościach jezdnych, które jakieś bardzo dobre to nie są, ale i tak spełniły moje oczekiwania. Układ kierowniczy pracuje bardzo lekko, zawieszenie jest miękkie, auto nieco się wychyla, no jest takie po prostu wszystko zwyczajne. Ale tak jak mówię, od Dacii nie oczekiwałem więcej. Ja też testowałem auto z cztery na cztery, gdzie mamy kilka predefiniowanych trybów jazdy, ale tutaj poza jazdą po jakichś leśnych drogach więcej samochodów w terenie nie męczyłem. Tutaj ponownie auto miało bardzo mały przebieg, więc nie chciałem go zaraz katować w jakimś piachu czy błocie i pałować na wysokich obrotach, żeby się wygrzebać. Ale to jest ten sam napęd co w Dusterze, możemy też włączyć do niego jakieś terenowe widoki i wiem, że w Dusterze dobrze się sprawdza, więc tutaj będzie tak samo. To, co mnie zaskoczyło i to miło, to wyciszenie, bo przy stu czterdziestu da się podróżować i tu mam wrażenie, że w Dusterze było nieco głośniej. Duży plus. Jedyne, na co trzeba uważać, to boczny wiatr, bo auto ma spory prześwit i większą powierzchnię boczną, dlatego też te boczne podmuchy są mocniej odczuwalne. Odczuwalne też są nie w pełni LEDowe światła, gdzie jak odpalimy światła drogowe, to jak widzicie świecą na wyraźnie żółty kolor i nie mają takiej mocy jak LEDy. Na plus za to wyłączenie systemów bezpieczeństwa. Koncern Renault Dacia oferuje wszystko pod jednym przyciskiem po lewej stronie od kierownicy i można to skonfigurować. Każdy system oddzielnie, co jest proste i genialne. Potem po uruchomieniu samochodu klikamy tylko dwa razy po lewej stronie i nie mamy na przykład asystenta pasa ruchu albo I S Y, czyli tego pikania. To lubię.
Nie lubię za to już cen. To znaczy, cena startowa jest poniżej tej takiej psychologicznej bariery stu tysięcy złotych, więc to, no powiedzmy, że ma sens. Wersja z cztery na cztery to już sto dziesięć tysięcy złotych, a hybryda sto dwadzieścia cztery tysiące złotych, ale hybryda od razu jest w wyższym wyposażeniu. Niestety nie ma jeszcze ceny dla odmiany z L P G. Z tym, że to są ceny w podstawie i na przykład dobrze doposażony Bigster z cztery na cztery to przekraczamy sto trzydzieści pięć tysięcy złotych, a w przypadku hybrydy sto czterdzieści pięć tysięcy złotych. Niemal sto pięćdziesiąt tysięcy złotych za Dacię to jest bardzo, ale to bardzo dużo. Duster jest tańszy, ale tylko nieznacznie. No i tak jak mówiłem, Duster ma nieco inne silniki i tam wersja z gazem ma tylko sto koni, a tu będzie miała sto czterdzieści. Tak samo jak i w Dusterze nie ma tej hybrydy sto pięćdziesiąt pięć koni. No i Bigster w podstawie daje więcej wyposażenia. I tu chyba ponownie wychodzi na to, że najbardziej opłacalne jest kupowanie podstawowego Dustera czy tam Bigstera, bo im bardziej go doposażymy, tym dochodzimy do konkurencji. A ta w postaci chińskich samochodów cenowo jest już bardzo mocna. Zresztą Europejczycy też zaczynają schodzić ze swoich cen. A czy Bigster to mocny gracz? I tak, i nie. Mocny, bo świetnie wygląda, może mieć dobre wyposażenie i jest przestronny. Niektórych niestety może zasmucić, że jest to po prostu dłuższy i nieco wyższy Bigster z tymi samymi twardymi plastikami, a o to pewnie najwięcej było uwag. Ale z drugiej strony Bigster ma lepsze wyposażenie, którego Duster nawet nie ma w opcji, podobnie jak i tutaj są nieco mocniejsze silniki. Tak, ja wiem, że jeden dwa to wydaje się mało do tak dużego samochodu, ale poważnie, da się tym normalnie i bezpiecznie jeździć, nie każdy potrzebuje rajdówki. Zwłaszcza, że to jest Dacia, która nigdy nie słynęła z szybkich seryjnych aut. Moim zdaniem Bigster będzie hitem i to pomimo tego, że jest przedłużonym Dusterem oraz pomimo tej już wysokiej ceny. Cześć! Śmigus dyngus!
Ale warczy.